Nigdy nie zapomnę tamtego wieczoru, kiedy po raz pierwszy poczułam, że coś w moim życiu zaczyna się zmieniać w sposób, którego nie potrafiłam wytłumaczyć. Wszystko zaczęło się od zwykłego dnia. Praca, zmęczenie, powrót do pustego mieszkania, które pachniało kurzem i wilgocią. Ale kiedy zamknęłam za sobą drzwi, poczułam coś dziwnego, jakby powietrze zgęstniało, a każdy mój krok odbijał się echem, chociaż przecież mieszkałam sama. Zanim zdążyłam odłożyć torbę, usłyszałam trzask, cichy, ale wystarczający, by sparaliżować mnie na moment. Przeszukałam mieszkanie, sprawdzając okna, drzwi, szafki. Nic. Wszystko było tak, jak zostawiłam. A jednak kiedy wróciłam do salonu, w rogu stało coś, czego wcześniej nie było. Stare lustro w złoconej, popękanej ramie. Przysięgam, że nigdy wcześniej go nie widziałam. Podeszłam ostrożnie. Serce waliło mi w piersi, a dłonie drżały. Spojrzałam w odbicie i na pierwszy rzut oka widziałam siebie, zmęczoną, bladą, w zbyt dużym swetrze. Ale po chwili dostrzegłam szczegół, który sprawił, że oddech uwiązł mi w gardle. Moja twarz w odbiciu uśmiechała się, choć ja stałam nieruchoma i przerażona. To nie był zwykły uśmiech. To był grymas, wykrzywiony, nienaturalny, pełen złośliwości. Odskoczyłam, przewracając krzesło, ale kiedy znów spojrzałam, moje odbicie było zwyczajne. Stałam przed lustrem, drżąca, patrząc na siebie, jakby nic się nie wydarzyło. A jednak wiedziałam, że coś się zaczęło. Coś, co będzie mnie prześladować. Tej nocy nie mogłam zasnąć. Leżałam, wsłuchując się w każdy szmer. Czułam, że ktoś mnie obserwuje, choć w mieszkaniu byłam tylko ja. W końcu odważyłam się otworzyć oczy i spojrzałam na drzwi sypialni. Stało tam lustro. Od tego dnia lustro pojawiało się wszędzie. Raz w kuchni, raz w łazience, innym razem przy moim łóżku. Nie wiedziałam, jak to możliwe, ale zawsze wyglądało tak samo. Stare, złocone, z ramą popękaną, jakby od środka wydobywało się coś, co próbowało się wydostać. Najgorsze jednak było to, co widziałam w odbiciu. Na początku były to drobne różnice.
Moja twarz wyglądała starzej, moje oczy miały inny kolor. Czasem cień uśmiechu pojawiał się, choć ja byłam nieruchoma. Ale z każdym dniem różnice stawały się coraz większe. Zaczęłam widzieć siebie, ale w innych miejscach, w innych sytuacjach. Czasami w odbiciu stałam w ciemnym lesie, czasami w opuszczonym domu, czasami wśród nieznanych ludzi, którzy szeptali coś do mojego ucha. A potem lustro zaczęło do mnie mówić. Najpierw były to szepty niezrozumiałe, jakby w obcym języku, ale z czasem słowa stawały się coraz wyraźniejsze. Wiem, kim jesteś. Wiem, co ukrywasz. Wiem, że nie jesteś sobą. Za każdym razem, gdy słyszałam te głosy, czułam, że tracę kontrolę nad własnym ciałem. Zdarzało mi się budzić w innych miejscach niż zasypiałam. Pewnego dnia obudziłam się, trzymając w dłoni fotografię. Stara, pożółkła, przedstawiała mnie jako dziecko, ale obok mnie stała kobieta, której twarzy nie rozpoznawałam. Kiedy próbowałam spalić zdjęcie, płomień zgasł, a w lustrze zobaczyłam tę samą kobietę, wyciągającą do mnie rękę. I wtedy usłyszałam, to twoja prawdziwa matka. Nie mogłam tego dłużej ignorować. Pojechałam do rodzinnego domu, gdzie mieszkała moja matka. Wszystko wyglądało znajomo. Skrzypiące schody, zapach starego drewna, ciepłe spojrzenie, które zawsze koiło mój strach. Ale tego dnia zauważyłam coś innego. Jej oczy były czarne, nie takie, jak pamiętałam. Zimne, puste, bez życia. Wieczorem usłyszałam głosy dobiegające z piwnicy. Coś mnie tam ciągnęło. Choć wiedziałam, że w naszym domu nigdy nie było piwnicy, tego dnia drzwi stały otworem. Zeszłam po stromych schodach, a na końcu zobaczyłam lustro. Ale tym razem odbicie było inne. Zamiast mnie zobaczyłam tę samą kobietę ze zdjęcia. Wyciągała do mnie rękę i szeptała, ona cię okłamała. On cię okłamał. Oni wszyscy cię okłamali. Moje serce waliło, kiedy zobaczyłam, jak moja matka schodzi za mną po schodach. Ale jej twarz była zdeformowana, jakby z każdą sekundą stawała się bardziej podobna do mojego odbicia z lustra. Wtedy wszystko zaczęło się kruszyć, ściany, podłoga, światło. Upadłam na kolana, zakrywając uszy, a gdy podniosłam wzrok, zobaczyłam siebie.
Ale już po drugiej stronie. Zrozumiałam, że lustro nie pokazuje przyszłości ani przeszłości. Ono pokazuje prawdę. A prawda była taka, że ja nie należałam do tego świata. Obudziłam się w miejscu, które wyglądało znajomo, ale było inne. Mój pokój, moja ulica, mój dom, ale wszystko miało dziwny, ciężki odcień. Ludzie, których mijałam, patrzyli na mnie i uśmiechali się tym samym nienaturalnym uśmiechem, który widziałam w odbiciu. Kiedy wróciłam do swojego mieszkania, zobaczyłam siebie siedzącą na kanapie. Moja druga ja piła herbatę, przeglądała książkę, jakby to było najnormalniejsze na świecie. Krzyczałam, waliłam pięściami w szybę lustra, które oddzielało mnie od niej, ale ona tylko spojrzała i uśmiechnęła się. Zrozumiałam wtedy, że to ja stałam się cieniem. Ja byłam odbiciem, a moje miejsce zajęła ona. Zaczęłam szukać wyjścia, przeskakując z lustra do lustra, z jednego odbicia do drugiego. Widziałam tysiące wersji siebie, szczęśliwych, samotnych, martwych. Każda z nich czekała tylko na okazję, żeby przejąć moje życie. I wtedy dotarło do mnie coś, czego najbardziej się bałam. Nigdy nie byłam sama. Zawsze istniały inne wersje mnie, czające się w cieniu, gotowe mnie zastąpić. Kiedy spojrzałam w ostatnie lustro, zobaczyłam ciebie. Tak, ciebie, który teraz to czytasz. A wtedy usłyszałam szept, teraz twoja kolej.